Witam w już kolejnym, następnym, czwartym chyba już odcinku cyklu Kultowe Przeboje Kabaretowe. Dzisiaj piosenka, którą może znacie, a może nie znacie, ale na pewno jest warta tego, aby zaliczyć ją do kultowych przebojów kabaretowych. W kabarecie Salon Niezależnych śpiewał ją jej autor Jacek Kleyff. Piosenka nosiła tytuł Telewizja, miała premierę w 71 albo 72 roku i jak na tamte czasy była bardzo obrazoburcza i odważna. Zresztą jak cała twórczość Salonu Niezależnych, która doprowadziła kabaret do całkowitego zakazu występowania gdziekolwiek nałożonego przez cenzurę. Oczywiście oprócz obrazoburczych pojawiały się w repertuarze salonu piosenki z tak absurdalnym poczuciem humoru, że mnie śmieszą do dziś. Na przykład Jajco holenderskie blues. Posłuchajcie.
It was many, many years ago. Day was very fine. It was early one morning when the jajco holenderskie was born. It said, I have no mother. I have no father too. I have no sister. So what I am going to do? I'll be rolling, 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 jajco holenderskie, I'll be rolling.
Bardzo lubię też balladę o niespełnionej miłości na terenie magazynu Koła Rolniczego.
Ćwir, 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 ćwir. Maturka weczko, ćwir, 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 ćwir. Zrobię ci dziecko, a Szafulski ćwir, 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 ćwir. A róbże, róbże, ćwir, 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 ćwir. Na tej tekturze, a on ta tektura się nie nadaje, bo oblana i dziwnie pachnie. A on w kącie worki, w workach nasiona, a na workach płachta zielona, a ona płachta sukna prezydialnego. Nie, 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 nie ruszaj jego. A on nie chce, nie chce na tym azbeście, bo po azbeście echo się niesie. Więc on o tu, o tu, nawozy sztuczne, a ona nie, nie, one są pożyteczne, więc
No i jeszcze mój ulubiony Papkin.
Chodzi Papkin, chodzi po wagonie z Łodzi, a Łokietek siedzi, jedzie być majorem przed telewizorem. Papkin zagra szpiega, majora, Łokietek, znów zwycięży prawo, a szpieg będzie z Niemiec. Wczoraj w kameralnym szpieg był personalnym. Dosiadł się zabójca, co ma chore płuca. Jedzie pociąg z Łodzi, co aktorów wozi. Aktorzy w wagonie zasiedli wygodnie. Juran ze Spychowa kanapki chowa. Nigdy nie częstuje, bo się izoluje.
Cukiereczki, prawda? Nie sposób się nie uśmiechnąć. Kilka słów o historii Salonu Niezależnych. Tworzyło Salon Niezależnych trzech przyjaciół. Jacek Kleyff, Michał Tarkowski, studenci architektury, i Janusz Weiss, student polonistyki. W latach 70. Salon Niezależnych regularnie występował w klubie Medyk w Warszawie oraz gościnnie w siedzibie kabaretu Pod Egidą. Salon Niezależnych był kabaretem z założenia idącym pod prąd, sprzeciwiał się wszelkim zakazom i formom nadzoru. Niepokorni. Sami mówili o sobie tak. Myśmy jako teatrzyk Salon Niezależnych chodzili na wzór STS-u robić cenzurę w konia. To znaczy zgadzać się na to, co oni poprawią, a potem śpiewać po swojemu. Zespół był wielokrotnie nagradzany, na przykład na Festiwalu Piosenki Studenckiej w Krakowie w 1972 roku oraz na festiwalach Fama w latach 70. bodajże trzykrotnie. Wystąpił też na Festiwalu Krajowym Piosenki Polskiej w Opolu w 1972 roku, gdzie otrzymał Złotą Szpilkę. Taka nagroda była przyznawana przez tygodnik satyryczny Szpilki. Salonowcy byli szykanowani przez władzę i prześladowani przez cenzurę PRL z racji politycznego wydźwięku ich twórczości. A sam pomysł założenia kabaretu wyszedł od Janusza Weissa. Tak, tego od Dzwonię do pani pana w bardzo nietypowej sprawie. To on namówił Jacka Kleyffa, kolegę z Politechniki, do wspólnych występów. Trzecim chętnym był Roman Walisiak, ale Walisiak z kabaretem szybko się rozstał. Jacek Kleyff na jego miejsce zaprotegował kolegę z architektury, Michała Tarkowskiego właśnie. Obaj się doskonale rozumieli, nadawali na tych samych falach i w wolnych chwilach od zajęć przerzucali się absurdalnymi odzywkami. Jacek Kleyff opowiadał, że podczas niekończących się prób, nie chcąc go już dłużej słuchać, zaganiali go do toalety. Tarkowski siadał na sedesie, na pokrywie pralki Frania rozkładał teksty i akordy i śpiewał, i śpiewał. Michał Tarkowski przyznaje, że swój pierwszy wspólny występ z Januszem Weissem i Jackiem Kleyffem w Salonie Niezależnych zapamiętał dlatego, że był to dzień ogłoszenia gomułkowskich podwyżek cen na mięso 30 grudnia 1970 roku.
Skecze Salonu Niezależnych, jak wspominają widzowie, cytuję, były w pewnym zamierzonym sensie dojmująco nieporadne, jak cała ówczesna rzeczywistość, przed którą można się było bronić jedynie śmiechem. Widzowie doszukiwali się w nich zresztą treści, których w zamierzeniu nie było, lecz codziennie dopisywało je tak zwane samo życie. Koniec cytatu. Artyści Salonu Niezależnych, mimo tego, że piosenki były ważnym składnikiem ich programów, nie śpiewali najlepiej, dlatego też bardzo stawiali na humor słowny, groteskę i absurd. Programy Salonu Niezależnych drwiły z PRL-owskiej rzeczywistości i gierkowskiej propagandy sukcesu. Jacek Kleyff był jedną z ważniejszych postaci strajku na Politechnice w 1968 roku i dlatego zainteresowali się nim funkcjonariusze Służby Bezpieczeństwa. W Pałacu Mostowskich pobrano mu na wstępie odciski palców, po czym trafił na długo do pokoju przesłuchań. Bezpieka próbowała ustalić jego powiązania z kierownictwem wydarzeń marcowych. Jacek Kleyff tak o tym opowiadał. W 36. godzinie oficer nie wytrzymał i mówi: Panie Jacku, czy pan wie, że pan jest Żydem? A ja mu mówię: wie pan co, mierzi mnie to tak jak i pana zresztą, ale dowiedziałem się o tym wczoraj, bo przez takich jak pan moja matka nie chciała mi o tym powiedzieć. Ale tak samo mnie to mierzi jak to, że moim pra, pra, pra dziadem po kądzieli jest mężczyzna, który napisał dla pana hymn, mianowicie Józef Wybicki. Poważnie? Zapytał bezpieczniak. Zamiast po 48 puścili mnie po 36. A ja wychodząc powiedziałem tak. A czy nie zastanawia pana, że zamykacie mnie za babkę, a wypuszczacie za dziadka?
Pokolenie Kolumbów, zetępowców, tubylców. Bardzo modne i trafne terminy. Lecz jak nazwać nas młodszych w ciągu 3 lat dorosłych, od tej wiosny przedwczesnej do zimy? Lecz jak nazwać nas młodszych w ciągu 3 lat dorosłych, od tej wiosny przedwczesnej do zimy?
Konstanty Puzyna, wytrawny krytyk, wspominał, że z programu kabaretu Salon Niezależnych wracał odświeżony i wypoczęty jak po gorącej kąpieli. Chwaląc Salon Niezależnych stwierdził: taki właśnie powinien być dobry kabaret, ale długiego życia mu nie wróżę. Za dobry.
Jaki termin wykuwać na prędce dla tych łebków, co wrażeń niesyte? Pokolenie czapki studenckiej czy zimowych nausznic z tłumikiem. Pokolenie czapki studenckiej czy zimowych nausznic z tłumikiem.
Jacek Kleyff wyśpiewał tą piosenką z tekstem Marcina Wolskiego, tak, tak, tego od polskiego Zoi 60 minut na godzinę, Grand Prix na Festiwalu Piosenki Studenckiej w Krakowie w 1972 roku. Telewizja naciskała jury na zmianę werdyktu, aby nie pokazać tej piosenki w transmisji. Jury się jednak nie zgodziło i telewizja tradycyjnie transmitująca koncert finałowy na żywo przerwała pokaz w miejscu, kiedy nadeszła pora finałowego dobrego wychowania. Jan Pietrzak wspomina sytuację, gdy w 1974 roku po eksperymentalnym jednorocznym zatrudnieniu w telewizji został z niej wyrzucony. Ale zanim to nastąpiło, jako kierownik artystyczny doprowadził do oryginalnego, niespotykanego wcześniej koncertu w trakcie Festiwalu Opolskiego. Był to zestaw czterech kabaretów: Tej, Salon Niezależnych, Elita i Pod Egidą. Prototyp maratonów kabaretowych w następnych latach. Po tym wydarzeniu Pietrzak wyleciał z telewizji. Mimo utraty stanowiska Pietrzak dalej prowadził swój kabaret Pod Egidą. Z pozostałych grup zarówno Elita, jak i Tej przetrwały bez strat. Jedynie Salon Niezależnych został niedługo później nieodwołalnie rozwiązany. W momencie, gdy zakazano klubom zapraszania Salonu Niezależnym, siłą rzeczy musieli się rozejść, aby jakoś żyć. Kleyff przez długie lata uprawiał działalność kryptoestradową, jeżdżąc po Polsce i występując pokątnie z innymi zespołami, przemycając własne mini-recitale. Ale że tych koncertów wiele nie było, zaczął uprawiać zawód szyszkarz. A cóż to był za zawód? Zbieranie szyszek drzew iglastych na nasiona. No i został alpinistą.
Szybko się skończyła moja praca na scenie, ale pomogli mi zarówno tacy ludzie jak Maryla Rodowicz czy inni, którzy mnie brali na scenę incognito i dawali zarobić, a potem alpiniści, którzy mnie nauczyli prac wysokościowych, w związku z czym zacząłem zarabiać nagle 3 razy lepiej niż przedtem.
W latach 80. pojechał w Himalaje, przeżył przemianę duchową, a gdy wrócił, stał się artystą kontrkulturowym. Założył grającą do dzisiaj folkowo-regową orkiestrę na zdrowie. No to po tym wstępie chyba czas na piosenkę. Pamiętajmy, że powstała w 72 roku, w czasach, gdy były dwa programy w telewizji i to telewizja kształtowała ogląd świata niemalże całemu społeczeństwu.
Telewizja pokazała, a uczeni podchwycili, że jednemu psu gdzieś w Azji można przyszyć łeb od świni. Wykrył pies bimbrownię na czas, wycinanki robi wujek. Jak smarować margaryną, telewizja transmituje.
Dzienniki telewizyjne lubowały się w pokazywaniu schwytanych bimbrowników. To miało mieć znaczenie prewencyjne, ale i tak cała Polska pędziła po kryjomu bimber. Najbardziej znana receptura to na bitwę pod Grunwaldem, czyli 1410. 1 kg cukru, 4 litry wody, 10 dekagramów drożdży piekarskich. A co do smarowania margaryną, ponieważ margaryna była tańsza w produkcji niż masło, reklamowano ją jako zdrowszą.
Grupy operacyjne milicji w województwie łódzkim wyruszają na poszukiwanie groźnego szkodnika społecznego – samogonu.
Łodiridi dla młodzieży w Skierniewicach dwie kotłownie. Jak gonili hitlerowca, to mu opadały spodnie. Ja! Łodiridi dla młodzieży w Skierniewicach dwie kotłownie. Jak gonili hitlerowca, to mu opadały spodnie.
Telewizja często pokazywała filmy o tematyce wojennej. Dwa ulubione seriale Polaków to Stawka większa niż życie i Czterech pancernych i pies. Pokazywane były właściwie chyba na zmianę. No i właściwie we wszystkich filmach o wojnie Niemcy byli zwykle pokazywani jako głupsi, niehonorowi i tchórzliwi.
W telewizji czterej znawcy od nawozów i od świata orzekają, co się zdarzy w Gwatemali za 3 lata.
Nasza telewizja niezwykle przejmowała się losem krajów trzeciego świata, czyli tych najbiedniejszych, żeby wszyscy wiedzieli, że u nas jeszcze nie jest tak źle, a właściwie, że u nas jest wspaniale.
Masy pracujące stracą, gdy realna płaca spadnie. Gwatemala nie dostrzega, iż elita władzy kradnie.
Tu drobna aluzja, bo i tak wszyscy wiedzieli, że nie chodzi o elitę gwatemalską.
Stal się leje, moc truchleje, na kombajnie chłop się szkoli.
Masę takich obrazków pokazywała telewizja. Spust surówki w hucie, kombajny na polu jadące w rzędzie. Pełna propaganda sukcesu.
Na dodatek wygrać może końcówkę od banderoli.
A co do końcówki od banderoli, w latach 70. co niedzielę były transmitowane losowania totolotka. Losowano 7 z 49, liczbę dodatkową i końcówkę banderoli, czyli ostatnie dwie cyfry z banderoli naklejonej w kolekturze.
Usia, siusia, cepeliada.
Cepeliada to targi wyrobów ludowych. Hafty, bursztyny, obrusy, makatki. Wzięło to się od nazwy Cepelia, czyli Centrala Przemysłu Ludowego i Artystycznego.
Usia, siusia, cepeliada, w ogródeczku panna Mania, chmurka się przejęzyczyła, jaja nie do wytrzymania.
Chmurka i Wicherek to była dwójka dyżurnych, jakbyśmy to dzisiaj powiedzieli, pogodynków. Czesław Nowicki i Elżbieta Sommer. On spontaniczny showman, ona profesjonalna perfekcjonistka. Dlatego przejęzyczenie Chmurki było nie do pomyślenia.
W telewizji ogłosili wczoraj wyrok na kasjera za kradzież 4000, 4 lata, 5 miesięcy. Patrzy prawy obywatel, dzień po dniu, za dniem godzina, a z nim razem na kanapie relaksuje się rodzina. Z telewizji jego matka, z gazet dzieci do zrobienia, żona jakby wzięta z radia, a on cały z obwieszczenia.
Ty z telewizji twoja matka, z gazet dzieci do zrobienia, żona jakby wzięta z radia, a ty cały z obwieszczenia.
I to cała piosenka. Niewielu artystów odważyło się zaśpiewać piosenki z repertuaru Jacka Kleyffa. Być może dlatego, że nie są oczywiste w formie, zazwyczaj trochę chropawe, nie do końca poprawne rytmicznie. Tym jednym z nielicznych odważnych był Kuba Sienkiewicz. Być może dlatego, że sam potrafi tak napisać. Zobaczcie Kubę.
Telewizja pokazała, a uczeni podchwycili, że jednemu psu gdzieś w Azji można przyszyć łeb od świni.
Mam nadzieję, że zainteresowałem Was choć trochę Salonem Niezależnych i postacią Jacka Kleyffa. Zajrzyjcie w linki pod moim filmem, tam znajdziecie w całości piosenki, o których opowiadałem i wszystkie materiały, z których korzystałem, aby przygotować ten odcinek. Polecam również portal culture.pl, czyli culture.pl. Naprawdę masę informacji ciekawych tam znalazłem. Oczywiście prośba o to, żebyście zasubskrybowali kanał, żebyście zostawili komentarze, żebyście zostawili podniesione łapki w górę. I do zobaczenia. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.